Dobra, nie wiem, czy to zdążę nagrać, bo tak on zlazły, zlazły, ale to zobaczcie, jak schodzą. A gdzie jest ta menda? Tu jest, o. Widać go? Ja go nie widzę w telefonie. Ale gdzieś tutaj. A tu jest, o. Tu jest nad, nad tatkiem. A zobacz, te stoją w dachu w ogóle. O, zobacz, co się dzieje. No. I dziwota, że one potem taki mają rytm i nie chcą wyjść z dachu. Także się uda raz w tygodniu spędzić, żeby on nie tłukł. A on nad tatkiem jest. No. Nie widać przez te krzaki teraz. Tu idzie. A nie przybliżę tak chyba. No idzie, bo tam jeszcze zostało w górze. Trzy, cztery, pięć sztuk jeszcze jest. On tu idzie. O. Tu idzie. O, o, za tym co nie trzeba. E! Udało się krzyknąć i, i nie wziął, ale idzie znowu za nim. Bu! E! I nie wiem, czy ten ciemny wyskoczył, czy go tam ani jastrzębia, ani jego. To, to chyba wziął, tak.
Chyba ta, bo spadł jasną wiki nogi.
Żałobnik siada, tam jeszcze chodzi dwoje. Ale jak on go gdzieś sapnął, to on tutaj musiał gdzieś blisko z nim spać. Ja się idę tam przejdę. Może zobaczę, może on się podniósł gdzieś poszedł, bo... Ale to nie był ten duży. Ten duży to jak przychodzi, to chodzi, to już taki lej. A ten to był taki... Strasznie taki szczupły był. No i ten to kon konkretnie, no. Dobra, pauzujemy. Będę się rozglądał tutaj po tych krzakach. On poszedł. Tutaj jest ten jastrząb. Tylko ktoś tam krzyczał w tym polu. I co? Ale rozerwał go? Nie ma krwi? Pokaż go, bo może on tylko, bo on, bo on pod tą siatką był. Aha, tutaj był dalej.
Ja mam tyle siły,
To ty przez płot przeskoczyłeś, a mi się nie chciało. Pokaż go. Ale to nie jest mój gołąb.
No nie wiem, mój.
Człowieku, ja bym to łeb. Po coś ty biegł? Ja idę ręce odkażę i to nie jest mój gołąb. To nie ma spinek z kuprem. Jedno tak chodziło ciemne bokami z rana, tak latało.
Pójdź go poleci czy nie?
To ledwo latało. Ta, puszczę go, no. On pójdzie zaraz, no. Ja go puszczę. Człowieku z...
Żebym wiedział, bym nie przeskakiwał, nie bym wiedział.
O, czarny punkol taki, długie plecy. O, a mówiłem, że jeden ciemny tak słabo chodzi, nie? I tak się zastanawiałem, czy to z moim się to stało, czy... Ani spinek, ani nic. No mógł.
On był blisko płotu, ja przeskoczyłem mu przez płot.
A.
Ale będzie.
No, tak gołębia, z... ale zobacz. Ja bym się ze wstydu spalił, człowieku.
A ten.
Takiego a gołębia tak zrobić.
A przynopelita się.
O.
A gołębie usiadły?
Usiadły, wszystkie zeszły, nie? A mówię ci, że jeden ciemny, ciemny tak, tak słabo chodzi, coś mówię, nie?
A samochód jedzie gdzieś.
Pod nimi to latało, odchodziło, przychodził.
Co z tym gołębiem teraz?
A co z tym gołębiem? Pójdzie za płot.
Co?
Za płot, no.
Można.
Za, za ten, za płot, nie?
No to lepiej, żebym wiedział, że przeskakiwał.
No to ja ci powiedziałem, że niepotrzebnie, że skakał, nie? Ale skąd żeś mógł wiedzieć, tak?
No widziałem, że spadł na gołębia fazula.
No. No i dobra, ręce odkażone. Trzeba takie coś mieć, bo to jest... Nawet jak ktoś przyjeżdża z tych rynków, to by sobie wziął taki czymś i popsikał i... Albo by hodowcy mieli, jak jadzie z klatką i chcesz sprzedawać, to podchodzi ktoś, to spryskałby łapę i, i niech bierze, a nie te gołębie macają z klatki do klatki. Tutaj siedzi sąsiada chyba. Czarny topler, nie jestem pewien. Tadek go łapał wczoraj i, i mi mówi, zabieraj go, mówi, to komuś tam wydasz. Ładna barwa i chodzony, chodził. No tutaj nade mną był, ale nie, nie pasowało mu tutaj. A do tatka jak w gołębie wpadł, tak już został. I, i, i tyle, no. A te tutaj jak? No tam jest sprawa uporządkowana. A, jeszcze co. Mówię, no takich naganiał tak, że to jest. Mm. Byłaś, dziecioku. To ten leń chyba. Byłaś. O. Się boją. Siadaj to. Chodź to. Y, jeszcze biało ogon jeden był z, te, z tego lotu. I on wczoraj mi tak spierniczał, spierniczał. I w końcu na wieczór chyba drugi czy trzeci raz, żem ganiał. Poszedł wykorytów. Bo żem przegląd robił i widziałem, że go nie ma. Tam jeszcze było jedno i one na mnie lecą, bo one myślą, że ja drobne żem przyniósł. Drobnego to na razie to nie dostają prawie wcale. Tylko pszenica z jęczmieniem i woda. Żołobniki są, pasiate są, czajki są, ciemne kur. Skąd ta zaraza się wzięła tutaj taka, o jest. Jak ci ludzie te gołębie trzymają, to jest.
W ogóle nie wiem, czy ten film będzie się nadawał do wstawienia. Może się go wstawi, no zobaczymy. Idę trochę drobnego, zaraz przyniosę te czarnodzioby, siedem sztuk jest. Czarnodzioby, staropolskie, białe srebrniaki, nie wiem jak kto tam na to woła. O jest, tam siedzi jeden, mówię, siedem sztuk jest ich. O, tutaj drugi. Ktoś chętny? To pisać. Za niedrogo oddam. Po piętnastu. Na rynkach, żem chodził, żem się o takie pytał, to po dwie dychy chcą tam nawet jeden, to szczeli chyba trzydzieści złotych za sami, co tam na filmie jest. Ja tam nie potrzebuję się majątku, nie dorobię, więc na pewno nie na gołębiach. O. Ja i wszystkie są wyszczepione, to po siedemnaście. Dobra, bo za szczepionkę po dwa złote to masz pewność, że ci w budzie nie zdechnie tam na jakąś salmonelę czy coś tam. No tak, bo ja zapomniałem, że ja żem je szczepił wszystkie. I po tej szczepionce są gołębie całkowicie inne. Od razu inne. Ja im sypnę tutaj przed ten. Bocian nawet chodzi. On taka bida wychudzona, to ledwo już łaziła, to samica będzie pewnie. To będzie samica i... O, tak, idę trochę drobnego im tutaj sypnę, pokażę wam te czarnodzioby z bliska, bo jeszcze i blajwindry samczyka, jakby ktoś potrzebował, to kilka jest do, wy, do wydania. Żałobnik groszek będzie do wydania. Chwila, ja spauzuję. No i dobra, troszeczkę żem sypnął, nagrywamy, no. Jak podniszczone kity, to ten ciemny jeszcze ma, o. Ale to mówię, to jest samiec, to one jeździły tymi ogonami po tym dachu, tutaj mokro było to, ale to na końcówkach i kąpieli jeszcze, żebym im nie zrobił. Ale trzeba będzie zrobić. O. I te, i te gołąbki, tu jest samica, tu jest samiec, nie wiem, tutaj jest samiczka, o. Te czarnodzioby staropolskie, mówię, białe srebrniaki. To, to wszystko, jakby ktoś przyjechał, to po siedemnaście złotych, bo mówię, za gołębia po piętnaście i za, szczepie, i za szczepionkę dwójkę to. Wydaje mi się, że cena jest rozsądna bardzo. Blajwindry będą chyba dwa do wydania. Żałobnik groszek ten. Ta, o, samczyk został luźny. To za dwie dychy by poszedł. Pewnie jak z tamtymi czarnodziobami by ktoś brał, to i za piętnaście, i za siedemnaście by z nimi poszedł. Ten motyl to jest czarny, to jest samiec. On trochę już się podczyścił, bo to było katastrofa. Mm. Czarny waszłans, ale gładki. Tam siedzi, to jest mój stary samiec.
Też będzie do wydania. Tak muszę poprzebierać, no. Do perłowej tej pasiaty to sentymetr mam, bo to łapana jest i to taka bida tutaj przyleciała, to ledwo łaziło, a już jak się wykurował gołąbek i na odejście, znaczy no na o, na odejściach to one wszystkie były, <laughs> więc oprócz tych świeżych, co nam przynosiłem, ale ze świeżych wam nie wydaje nic, tylko ten motyl, bo to miała być motylka, to jest samiec, no to do tego samca to nie będę mu samica przynosił w życiu. Jak przyniosę sobie to czerwonych, może parę i czarnych, za dwie pary i e, motylki ja lubię, one fajne go, gołąbki. Jeden czerwony widyn, ten co lata mi tutaj do szwagra na dach, byłby do wydania. Jasny srebrniak niby ma punkty, ale on zostaje. Z jasnych to zostaje wszystko. O, ta Budapeszka to samica jest. Chodzona dobrze daje. O, siedem, osiem, widyn. To, to, bociankę sobie zostawimy, może się sparzy z jasnym. Waszwance sobie sparzę, jest żałobnik z jednym przeplotem. To samiczka jest, bo ona się tam sparzyła już z jasnym. No może tą pasiatą bym sparzył z tym grochem i zostawił sobie ich. Pff, może taka para by była, jeden taki koczek by sobie chodził, to niech by sobie chodził. No, gołębie niosą jajka, gruchają, parzą się teraz. No zaraz styczeń i luty i zaczynamy młode, no. Te czarnodzioby, o. Gołębie są wesołe. Tylko ja mam dosyć już mieszania tych ras i tych czarnodziobów to już nie zostało w parze nic. Wszystkie są porozparzane. Tutaj jest taki samczyk, o. One oprawy nie ma. Jakby oprawę miały, to po trzy dychy by były. A tak to one tak. Tamten ma w budzie, co siedzi taką ciemniejszą, ten na górze. O. Trochę ciemniejszą, a tak to... Takie gołębie, no jak widać, no. No to z rana akcja była, mówię, będziecie mieli sobotę, piątek odpoczynek o, ode mnie, a tu proszę bardzo, sobota może jeszcze przed tym kinem mi się uda coś wam rzucić, ale pewnie nie, to wrzucę dopiero na wieczór i jutro jadę do Skierniewic, więc tam pewnie coś nagram w Skierniewicach, w domu jak widać, no. A ten wasza z łatki ma pod spodem, tam pod tym tym. Ja nie pamiętam skąd ja go mam. Czy to nie mój młody jest ten waszwanc? Byłby gratis i tyle. Dobra, zdrówka.